Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka na tym kanale, tym razem eksperyment w Football Managerze. A jaki to będzie? Wiecie, że Adrian Gula skończył projekt Wisły Kraków z wielką klapą. Ten projekt nie wyszedł, to świetny fachowiec, świetny trener, który naprawdę jeszcze osiągnie dużo, przynajmniej na takim terenie jak Czechy, Słowacja, Polska, ale nie Wiśle Kraków. On potrzebuje już mieć struktury, żeby dać wyższy poziom drużynie. Wisła dopiero te struktury buduje. Spokojnie rozwijać młodzież, spokojnie się utrzymywać za dwa trzy lata, walczyć o europejskie puchary, a później nie niszczyć tego projektu, tylko cały czas rozwijać, mieć szeroką, dobrą, wyrównaną kadrę z wieloma młodzieżowcami. To jest pomysł, który musi mieć Wisła Kraków. My dzisiaj w naszym eksperymencie sprawdzimy, który trener najlepiej poprowadzi ten zespół. Oczywiście Jerzy Brzęczek będzie na samym końcu, wiem, że czekacie na niego, ale zobaczymy oczywiście tych, którzy byli gdzieś tam, można powiedzieć, powiązani z kandydaturą do Wisły Kraków, ale także jednego trenera wybitnego i zobaczymy, jak on sobie poradzi właśnie w tym zespole. Na początek Kazimierz Moskal. Po raz chyba czwarty ratownik, który by przyszedł do zespołu i próbował ocalić Wisłę Kraków. Pamiętam, jak brali go za jeszcze Cupiała. Wisła grała fajnie, grała efektownie, ale niestety bardzo często te mecze kończyły się remisem. Także nie do końca chyba ten trener w tym momencie poszedł w taką stronę, jak oczekiwałem, bo spodziewałem się, że naprawdę będzie dobrym fachowcem, bo wtedy dopiero zaczynał. Że to będzie trener, który naprawdę gra fajnie piłką, który fajnie osiąga sukcesy z drużynami, który buduje struktury, ale jak widać, nie do końca mu się wiedzie w pierwszej lidze. Okej, tam jest solidnym trenerem, ale już w Ekstraklasie no nie do końca się sprawdza. Zobaczmy, jak mu poszło. Na początek zajął siódme miejsce w lidze. Jak na Wisłę Kraków to jest naprawdę bardzo solidne miejsce. czternaście zwycięstw, siedem remisów, trzynaście porażek, czterdzieści dziewięć punktów, minimalna strata tutaj, ale jak możecie zauważyć, jednak do mistrzostw stracił prawie dwanaście punktów, no to jest bardzo dużo. A zobaczmy, jak grali pod jego wodzą zawodnicy. Przede wszystkim najwięcej bramek miał Skwarka, co mnie zdziwiło, bo grał jako napastnik, siedem asyst także, sześć miał Jan Kliment, Ondraszek pięć bramek, Savić cztery bramki, cztery asysty, no i Kuba Błaszczykowski, który stał się głównym elementem tej drużyny. Oczywiście Kuba ma kontuzję, no ale tutaj w Football Managerze nie ma jej. Także zobaczmy średnią ocen. Najlepszym był Jan Kliment, drugi Savić, Paweł Kieszek, co mnie trochę dziwi, bo jednak Biegański, no wygryzł go, lekko mówiąc, Wisły Kraków. Dorhugi miał całkiem przeciętny sezon, bym powiedział, ale jednak średnia ocen pokazuje, że naprawdę miał stabilne, a zobaczmy, jak Wisła grała w tym sezonie. No i można zauważyć, że końcówka miała naprawdę świetną, ale niestety kwiecień to był bardzo duży rozczarowanie, a później Wisła, można zauważyć, że grała w kratkę, przegrała, nie wygrała siedem spotkań z rzędu, co pokazuje, że niestety nie do końca to wypaliło. Później oczywiście w sparingu wygrała z Żyliną, jak możecie zauważyć. Forbes na przykład tam strzelił bramkę, później kolejne spotkanie znowu bez wygranej, później się lekko odbili, ale z tymi lepszymi no widać, że mieli bardzo duże problemy i to wystarczyło, no solidne siódme miejsce, ale bez fajerwerek. Kolejnym kandydatem w roli trenera Wisły Kraków jest aktualny asystent Wisły Kraków, czego bardzo się cieszę, bo uważałem, że to byłaby najlepsza opcja oprócz Jerzego Brzęczka. To była dwójka, którą ja trochę chciałem zobaczyć. Wydaje mi się, że naprawdę może się ten projekt udać, ale zobaczymy. Radosław Sobolewski był asystentem za Stolarczyka i uważam, że to on robił większość roboty, a Stolarczyk był tylko twarzą całego projektu. Zauważcie, że gdy odszedł właśnie Sobolewski, Wisła zaczęła przegrywać każde spotkanie po kolei i wydaje mi się, że to był trener, który zarządzał zespołem, a Stolarczyk był tylko twarzą tego projektu. Jak możecie zauważyć, Wisła zajęła szóste miejsce. Ma pięćdziesiąt pięć punktów, trochę pechowo szczerze mówiąc, bo zabrakło tylko trzy punkty do trzeciego miejsca i awansu do oczywiście europejskich pucharów, ale naprawdę solidnie to wyglądało. Zauważmy też, że najlepszym zawodnikiem na przykład był Zenek Ondraszek, czyli postawił jednak na weterana w ataku i to sprawdziło się. jedenaście bramek, jedna asysta, naprawdę solidny sezon. Skwarka także bardzo dobrze wyglądał, osiem bramek, dwie asysty, no i Plewka, który dostał bardziej kreatywną rolę, pięć bramek, siedem asyst. Jak na pomocnika defensywnego to są świetne liczby. Jan Kliment pięć bramek, a zobaczmy, kto miał najwyższą średnią ocen. Tu oczywiście Hojo Kowalski, ale on jest wypożyczony. Dorhugi miał świetną, świetny okres w Wiśle Kraków, siedem siedemnaście, to jest naprawdę rewelacja. Jan Kliment siedem czternaście, Alan Uryga bardzo solidny obrońca, ale wiemy, że Sobolewski prowadził go do chyba najwyższego poziomu w swojej karierze właśnie w Wiśle Płock. No i Biegański, który zagrał tylko w czterech spotkaniach, ale pokazał się po prostu rewelacyjnie. Kuba Błaszczykowski troszkę słabszy sezon, ale jednak miał bardzo fajne średnią ocen, liczby nie do końca, ale jednak był ważnym elementem. Zobaczmy także, jak grała ta Wisła Kraków. Nie grała tak bardzo w kratkę jak za Kazimierza Moskala, bo jednak miała świetny pierwszą część sezonu, w drugiej delikatnie zaczęła niestety tracić, ale pamiętajmy, że Wisła praktycznie nie robi transferów z tego powodu, że ich budżet jest minimalny, dlatego tutaj nie pokazuję wam, czy ktoś doszedł, czy nie. Jak ktoś dojdzie, to oczywiście zobaczymy w kadrach. No i tu możecie zauważyć, że wygrana z Radomiakiem praktycznie pozwoliłaby. No i tutaj niestety dosyć duże rozczarowanie, bo było naprawdę blisko, zwłaszcza że Sobol bardzo szybko strzelił bramkę w pięćdziesiątej trzeciej minucie dla Wisły Kraków, ale niestety później nie poszło to w najlepszą stronę, no i Wisła przegrała. Zwłaszcza zaskakujące jest to, że Starzyński grał jako środkowy pomocnik. To jest naprawdę bardzo ciekawe ustawienie, a tu możecie zobaczyć, jak grał Raków i to naprawdę mocne jest paka, ale naprawdę Sobolewski wyszedł na plus.
Kolejnym trenerem był Adam Nawałka. No tę opcję niestety ja nie chciałem, przede wszystkim dlatego, że to jest bardzo drogi trener i wydaje mi się, że jednak chciałby większe pieniądze od Jerzego Brzęczka czy nawet od Sobolewskiego, więc wydaje mi się, że ta opcja była dla Wisły i jego, jej stanu finansowego, zwłaszcza że ważniejsze są czasem transfery niż sam trener, bo jednak fenomenalny trener ze słabymi piłkarzami i tak nic nie osiągnie. Słaby trener z wielkimi piłkarzami jednak coś tam może. Tu możecie zauważyć, że Adam Nawałka poradził sobie aktualnie najgorzej. Ósme miejsce, często był zagrożony, strasznie dużo remisów, jeden, jednak po jeden jeden i trochę czasy Engela mi się przypomniały, czy Kazimierza Moskala. czterdzieści pięć punktów, ale zauważcie, jak to wszystko było wyrównane. pięć punktów przewagi nad spadkiem. Wow, to jest naprawdę wyrównana liga. Zauważcie, że też niedużo brakowało niby do tego trzeciego miejsca, ale ta drużyna nie grała jakoś fenomenalnie. Zobaczmy, jaki zawodnik był najlepszy. Wiśle Kraków, a najlepsze liczby miał Zenek Ondraszek, czyli jednak też postawili na tego zawodnika. Skwarka miał bardzo fajne liczby, w ogóle na tych symulacjach zauważyłem, że Skwarka i Kliment naprawdę dobrze wyglądają. Zwłaszcza że Skwarka miał siedem bramek, trzy asysty i też grał jako napastnik. Jan Kliment siedem bramek, trzy asysty, a zobaczmy, kto był najlepszy w średniej ocen i to był Dorhugi. Szot, Dawid Szot chyba po raz pierwszy tak wysoko. Jakub Błaszczykowski bardzo przeciętne liczby, ale średnia ocen znowu bardzo wysoka. Frydrych też bardzo dobrze grał, Sadlok, e, Jan Kliment, tu widzę, że e, ściągnęli bramkarza Michała Langera, bardzo doświadczony bramkarz, weteran boiskowy, ale widać był potrzebny właśnie Nawałce. No i tutaj niestety nowe nabytki nie do końca zadziałały, więc tutaj chyba popełnili gdzieś błędy. Zobaczmy jeszcze, jak ta Wisła grała. No i jak możecie zauważyć, bardzo dużo remisów po jeden do jednego. Tutaj zmiana formacji zauważyłem po trzech zwycięstwach, nagle zagrał cztery cztery dwa i widać, to nie do końca zadziałało, ale tutaj miał naprawdę słabe okresy, zwłaszcza w tym ustawieniu, więc przypuszczam, że starał się gdzieś tam sprawdzać to ustawienie. Tu doszliśmy do finału, niestety znowu przegraliśmy i to tym razem z Piastem Gliwice, więc szkoda. No i lecimy już do kolejnego trenera. A kolejnym trenerem jest ulubieniec Jagiellonii, trener, który miał najwyższą średnią zwycięstw, czyli Ireneusz Mamrot. No i ta Wisła nie grała źle. Zajęła trzecie miejsce, mając pięćdziesiąt siedem punktów, więc naprawdę bardzo solidny współczynnik zwycięstw. Miała oczywiście minimalną tylko przewagę, ale jednak walczyła do końca, nawet o mistrza, tam się wykoleiła niepotrzebnie na samym końcu, ale także zauważcie, kto był gwiazdą tej drużyny, a tutaj był Jan Kliment, naprawdę ze Skwarką zagrali świetny sezon, ale zauważcie liczbę Kuby Błaszczykowskiego, piętnaście asyst i pięć bramek, idealnie dobrał skład pod właśnie e, potencjał Kuby Błaszczykowskiego. Tutaj także średnia ocen, bardzo dobrze grał Dorhuki, dużo stwarzaliśmy sytuacji, co mnie bardzo zdziwiło. No i Alan Uryga był taką gwiazdą środka obrony. Zobaczmy także, jak ta Wisła grała i tutaj naprawdę solidnie, oczywiście zdarzały się miesiące w kratkę, ale jednak były serie zwycięstw, co trochę brakuje, no i przegrany po raz trzeci finał Więc trochę mnie to już nie zaskakuje, a my już lecimy do kolejnego trenera. A kolejnym trenerem jest Kazimierz Moskal. Say what? No właśnie, tu jest taki problem, że Maciej Stolarczyk został zwolniony. To był trener, który miał tu przyjść, odrodzić znowu tą krakowski futbol, ale jak możecie zauważyć, został zwolniony chyba po tym spotkaniu. Więc no nie najlepiej mu wyszło, tak trochę jak Gula został zwolniony, czyli po meczu ze Stalą Mielec, ale jak możecie zauważyć, tu zremisowo dwa do dwóch, ale jednak Stal Mielec gra poniżej aktualnego poziomu. Miał dobry początek, ale później po prostu za dużo porażek i niestety włodarze Wisły Kraków zdecydowały się na zmianę. No ale jak możecie zauważyć, nie będę wam pokazywał statystyk z tego powodu, że większość sezonu prowadził inny trener, no i Maciek Stolarczyk wypadł niestety najgorzej aktualnie ze wszystkich trenerów. Przedostatni trener na naszej liście jest to Mourinho. Dokładnie tak, Mourinho. Mówiłem, że jeden będzie po prostu takiego, którego ja bym bardzo chciał, a Mourinho jest moim ulubionym trenerem, dlatego bardzo bym go chciał kiedyś zobaczyć w Wiśle. Oczywiście jest to niemożliwe, ja doskonale o tym wiem. Zajął piąte miejsce, tylko zobaczcie, że współczynnik pięćdziesięciu ośmiu punktów to jest naprawdę wysoki, patrząc na innych trenerów, którzy mieli mniejsze, a jednak byli w czołówce, więc tutaj naprawdę dobrze to wyglądało. Niestety piąte miejsce, ale była naprawdę dosyć duża walka o to mistrzostwo nawet. Zauważcie, że piłkarze tacy jak na przykład Zenek, wyrównana była Wisła i to trzeba powiedzieć, ale Zenek Ondraszek był dobrym napastnikiem, zanim Kliment, który doznał kontuzji, Plewka naprawdę świetnie się odnalazł, Skwarka może nikt nie miał takich fenomenalnych liczb jak Kuba Błaszczykowski za Mamrota, ale naprawdę dobrze to wyglądało, zwłaszcza że Kuba trzy bramki, pięć asyst, to jest chyba reguła F M A, bo bardzo często to występuje. Wprowadzał też bardzo młodych zawodników, jak na przykład Tafara Madembo, więc naprawdę fajnie, że wprowadzał tych młodych zawodników i naprawdę ta Wisła grała bardzo solidnie, zwłaszcza że grała taki dosyć oporny futbol, jak to za Mourinho bywa, ale jednak całkiem fajnie to wyglądało, zwłaszcza że w drugiej części sezonu było już zdecydowanie lepiej, ale jak możecie zauważyć, że naprawdę ten współczynnik zwycięstw był dobry i jak na Wisłę Kraków wydaje mi się, że kibice by byli zadowoleni właśnie z takich wyników. No i tutaj na sam koniec Jerzy Brzęczek. Jak możecie zauważyć, zmienił formację jego dałem do Wisły Kraków na właśnie trzy cztery dwa jeden, co mnie bardzo zaskoczyło, patrząc na to, że ustawione ma przez grę chyba cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem, albo cztery cztery dwa, cztery cztery dwa, tylko że z jednym defensywnym pomocnikiem, jednym środkowym. Tutaj przyszedł i zmienił swoje oblicze, ale Jerzy Brzęczek zagrał kapitalnie, bo zajął trzecie miejsce, ale współczynnik miał gorszy na przykład niż Mourinho o dwa punkty, ale naprawdę świetnie sobie radził. Zobaczmy także, jacy piłkarze grali najlepiej za jego wodzą i tutaj Zenek Ondraszek. Forbes, który był bardzo często takim jokerem, strzelił aż sześć bramek, Skwarka sześć bramek, sześć asyst. No i tutaj także zauważcie, że Plewka miał świetny sezon, dwie, dwie bramki, siedem asyst. No i zobaczmy jeszcze średnią ocen. Tutaj Jan Kliment zdecydowanie w pierwszym miejscu. W ogóle Czesi zdominowali za Brzęczka po prostu tą drużynę.
i grali po prostu rewelacyjnie, bo czterech Czechów i jeden Izraelczyk, jak możecie zauważyć. Kuba Błaszczykowski też bardzo solidnie, ale naprawdę świetnymi liczbami można powiedzieć, nie takimi jak potrafi osiągać, ale jednak świetnymi. No i tutaj zauważcie, że ta drużyna grała naprawdę solidnie i potrafiła wygrywać bardzo wysoko. Czasem zdarzało się w miesiącu, że przegrali. Tutaj w sparingach poszło im fatalnie, ale naprawdę w lidze szło im doskonale. Tutaj październik, listopad i końcu, początek grudnia był fatalny, ale jednak po takich wynikach jak cztery zero z Rakowem, dwa zero z Legią, trzy dwa z Lechem Poznań, z Pogonią, no to jednak wydaje mi się, że to zaufanie do trenera byłoby bardzo duże i wydaje mi się, że Mourinho, Sobolewski i Brzęczek to byli trzech chyba najlepszych trenerów Wisły Kraków. W ogóle zastanawia mnie to, czemu w ostatnim spotkaniu zdecydował się na ruch z Wartą Poznań, gdzie Kliment zagrał na prawym skrzydle, na prawym wahadle, skrzydle. Dlaczego tak się wydarzyło, a Durhugi w ataku? Co wymyślił wtedy właśnie nasz treneiro, nasz fenomenalny Mourinho aktualny, że akurat Kliment był tym prawym skrzydłowym? To mnie zastanawia, zwłaszcza że miał zawodników właśnie pod to ustawienie. Więc no, bardzo ciekawy zabieg. No ale mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał, że zostawiliście łapkę w górę, że chcecie takich więcej materiałów i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć, cześć!